Szukasz pierwszej fury za dwadzieścia tysięcy? Rozważ tą propozycję. Opel Astra. Nowsza wersja słynnej Asterki Bożej. Czy generacja H jest nudna jak flaki z olejem? No może, ale ale, my mamy do wydania aż dwadzieścia patyków, więc coś fajnego tu również znajdziemy. Idzie lato, no to może cabrio. Czy jest to ładne? Nie, ale brzydkie też nie jest, a to rzadkość w przypadku kompaktowych cabrio. Dach jest tu twardy, co ma swoje wady i zalety, bo sprawia, że można tym bez spiny jeździć w zimę, no ale mechanizm jest bardziej skomplikowany, cięższy i lubi sobie poskrzypieć podczas jazdy. No dobra, a jak nie cabrio, to może wersja G T C, która nie ma tylnych drzwi i ma nieco bardziej pochyloną linię dachu. Wygląda to fajnie, chociaż miejsca z tyłu jest troszkę mniej. A jak chcecie przewozić w bagażniku szafę z Ikei, to możecie kupić sobie kombi, które tragiczne też nie jest. Minusem tego auta jest trochę wnętrze, które kompletnie mi się nie podoba i jest wykonane tak sobie. No dobra, a jaki silnik wybrać? Najlepszą opcją jest chyba zwykłe jeden osiem. Wolno ssące, ale już coś tam jedzie, a przy okazji nada się do gazu. Dieselki też są ok, chociaż to już większe ryzyko. dwa zero turbo to też dobry silnik, ale wymaga nieco większego portfela, chociaż z drugiej strony jedzie to już naprawdę świetnie i daje trochę radości. Z usterek zdarzają się problemy z elektryką, z ekologią w dieslach, drobna korozja, chociaż nie aż taka jak w starszych Oplach. No i co, chyba taka spoko propozycja, a jak nie spoko, to będą kolejne, więc obserwujcie.